Prawie plus 23 stopnie. Słuchajcie, już mamy termiczną wiosnę, słuchajcie, w Kunowie latają już owady, mamy już widziałem osy, motyle. No i słuchajcie, jest taka pogoda, nie? Słuchajcie, ale wzbudziło mi to zachowanie pogody, że zaczyna się chmurzyć. I proszę bardzo, co my tu mamy? Czarną chmurę. I to dobrze może się zgodzi, bo dlatego, że jak świeciło słońce, było ponad plus 28 stopni, słuchajcie. Normalnie ledwo co marzec jest, a było już 28 stopni i to w cieniu. Znaczy no, tam trochę słońce może podświetlało, ale dokładnie nie wiem. Ale było strasznie ciepło, słuchajcie. I właśnie coś tutaj może się zgadzać, bo po takim cieple może jakaś burza być. Słuchajcie, i po prostu zawsze jak było lato, słuchajcie, opowiem wam takie coś. Zawsze jak było lato w zeszłym roku, ech, co ja gadam, no jak było lato, słuchajcie, i zaczynało się chmurzyć, to po takim dniu upału, no dzisiaj nie było akurat upału, ale no po prostu po takim dniu ciepłym zawsze się zachmurzyło po południu i pojawiały się ciemne chmury. I teraz to by się zgadzało, że może nadchodzić jakaś burza. Czekajcie chwilę, zrobię cięcie, sprawdzę mapy, ale coś mi tu wzbudza, coś, że coś zaraz się może wydarzyć. Słuchajcie, mamy burzę nad Polską. I to nie tylko tutaj, słuchajcie. Był błysk, lecz bez grzmotu, tutaj ktoś dał. To daleko, słuchajcie, ale pojawiają się raporty, że wieje mocno i pada ostro, ale to w sumie. Ale patrzcie, tu mamy wyładowanie, zobaczcie. Widzicie te kreseczki? To już jest poza naszym krajem. No właśnie. I w Polsce pojawiają się. I zobaczcie, że tutaj naprzeciwko w Kielcach już pada deszcz, więc wiecie, sprawdzę jeszcze prognozę burzową, bo widzę, że tu jakaś została wydana. Marginalne zagrożenie burzowe, słuchajcie. Tu mamy Kunów. Trochę tak na pograniczu, ale muszę odnaleźć moją ulicę, której no nie mogę oczywiście powiedzieć. Słuchajcie, Kunów nie jest, bo tutaj mamy, słuchajcie, centrum Kunowa, nie? Nawet widzicie, jest pełno sklepów, delikatesy, urząd miasta. Słuchajcie, w centrum Kunowa nie ma zagrożenia, a tu gdzieś jest moja ulica, tylko tak, widziałem ulicę tutaj, ale słuchajcie, oczywiście nie tak zrobiłem, że nie było widać oczywiście. I tu mamy moją ulicę, słuchajcie, nie?
I na mojej ulicy jest wyznaczone marginalne zagrożenie, więc jeśli będzie grzmiało, coś się pojawiało, oczywiście wam nagram. Na tą chwilę widzę właśnie czarną chmurę, która mi wzbudziła coś. Dobrze, kończę. Cześć.